A teraz ci udowodnię, dlaczego nieważne jak bardzo jesteś zarobiony, jak bardzo zapewniłeś bezpieczeństwo swojej rodzinie, jak bardzo się starałeś dbać o tą stronę finansową, jak bardzo starałeś się o swój wygląd, jak bardzo starałeś się być fajnym facetem w momencie, w którym jesteś w długiej relacji, to przestaje mieć znaczenie, jeżeli tracisz umiejętności podrywania kobiet. Słuchaj bardzo uważnie, bo zobacz. To jest mega proste. Ja obserwuję to od kilkunastu lat. Pracuję z ludźmi od 2008 roku i widziałem sporo. Widziałem sporo. Widzisz to zakola? Wytarte od kobiecych ud? No. Tak. No. No właśnie. No. To się nie wzięło znikąd. Dobra, ale tak teraz całkiem poważnie. I skąd się bierze ten cały cyrk? Że jesteś z kobietą, ona później zmienia zdanie, macie poważny związek, jest kochanek, zdrada, cudawianki i tak dalej. Ponieważ dla kobiety twoja seksualna atrakcyjność, co to jest seksualna atrakcyjność? To jest umiejętność bycia atrakcyjnie seksualnym mężczyzną. To nie jest tylko wygląd, bo ja znam przypadki mężczyzn, którzy są świetnie zbudowani, wysocy, przystojni, bogaci, a i tak trafiali pod buta. W momencie, w którym ty zatracisz i tą jedną kluczową umiejętność, to jest umiejętność na to, żeby wyjść ten sam dzień z relacji. Dobra, będę łaskawy. I maks 7 dni ty masz nową dziewczynę. Jeżeli zatracisz tą umiejętność, to ona straci do ciebie szacunek i wasza relacja się skończy. Więc słuchaj mnie uważnie. <laughs> Albo <laughs> wolisz liczyć na cud i aż do śmierci, albo ta śmierć przyjdzie w postaci przystojniaka o typowym polskim imieniu, na przykład Mokebe, i was rozłączy. Albo śmierć przyjdzie w postaci kolegi z klasy. Oczywiście kolegi z klasy z dawnych lat, który walił jej palcówkę na lekcji chemii w trzeciej liceum. I jej się przypomniało po 20 latach, że ona go zawsze kochała. Oczywiście wiem, że w drugą stronę też są takie przypadki, ale to nie jest kanał dla kobiet, tylko to jest kanał dla mężczyzn, więc każda płeć ma swoje za uszami. Ale teraz rozmawiamy o tobie, mężczyzno. Jeżeli ty jesteś myślącym gościem, masz tam wykształcenie, masz tam kurwa, wiesz, jesteś magister, inżynier, doktor habilitowany, masz pieniądze, masz Masz nawet wygląd, masz kontakty, koneksje, kurwa, wszystko to masz, tak? Ogarnąłeś tą część życia. Jest kasa, jest chata, jest fura, jest skóra, jest komura, wszystko po prostu jest. Jesteś tak zwaną świetną partią. Ale w momencie, w którym ty nie potrafisz umieć obchodzić się z kobietami, nie potrafisz być pociągający, nie potrafisz być gościem, który jak spojrzy na dziewczynę i jej powie klękaj, to ona klęknie, to to wszystko jest bez znaczenia. Wtedy dla takiej kobiety to ty jesteś jak, kurwa, związany, kurwa, czterolatek, kurwa, za rączki i nóżki, któremu się zabiera lizaka, który właśnie ma w buzi. To tak, fu, nie ma, zabrane. A ten lizak to są właśnie to wszystko to, na co tak pracowałeś w pocie czoła, gdzie nie spałeś po nocach, uczyłeś się, zasuwałeś, inwestowałeś, ryzykowałeś, brałeś kredyty i to wszystko, jeżeli jesteście w małżeństwie, ona może, oczywiście nie musi, ale może, minimum połowę, praktycznie często niestety więcej, jeżeli nie masz intercyzy, bo kochasz, albo wierzyłeś, ufałeś. Ja się z ciebie nie śmieję, tak? Przecież my mężczyźni chcemy, liczymy na to, że skoro, wiesz, jest matką naszych dzieci i tak dalej. Jeżeli myślisz, że to jest to o tobie, jakiś tam bezpośredni przykład, żeby jakiś mój klient ostatni czuł się urażony, nie martw się, jest masa takich ludzi jak ty, nic osobistego, to jest tylko przykład dydaktyczny, żeby dobrych chłopaków tutaj, powiedzmy, uratować przed pewnymi sytuacjami. I ty musisz, to jest powiem ci tak, ty możesz sobie, nie wiem, instalować podsłuchy, ty możesz jeździć autem pożyczonym od kolegi, a trzymać 50-letniego Mustanga w garażu, który jest jedynym egzemplarzem na świecie i jest wart miliony monet. Ale w momencie, w którym stracisz zdolność bycia atrakcyjnym mężczyzną, to stracisz też jej oczach. Zobacz, że Titanic, tak? Gość się wyłożył, ona poszła do bad boya, kurwa, pod pokład, kurwa, szorować i chlać bimber. Jest masa takich przypadków. Jest masa takich przypadków. Jeżeli ty przestaniesz być atrakcyjnym seksualnie mężczyzną, to wszystko, co budowałeś, trafi szlag. Zrozum to. To nie jest moja złośliwość, to nie jest to, że ja oceniam. Tak to po prostu działa. Tak to po prostu działa. I tyle. Ponieważ dla kobiety liczy się to, czy ty jesteś najlepszym możliwym jej wyborem. I kobiety funkcjonują w emocjonalnym tu i teraz. I to, że ty kiedyś postawiłeś dom, coś tam zbudowałeś, to, że ty, słuchaj, to, że ty tam, nie wiem, pilnujesz, żeby dzieci miały wakacje 4 razy w miesiącu, To nikogo nie obchodzi. Standard. To jest standard. Oczywiście to, że kobiety się nie da zadowolić, no to chyba każdy, kto funkcjonuje w jakiejkolwiek dłuższej relacji, to wie, że tutaj no, trzeba do humorków pani podejść z dystansem i luzem. Ale dlaczego ja ci to mówię? Mówię ci to po to, ponieważ ja obserwuję to od nastu lat. Biorąc pod uwagę też z moim wiekiem od kilku lat też poszerzeniem kontentu na tematy bardziej związkowe, zgłaszają się do mnie mężczyźni, którzy naprawdę władowali kupę kasy w domy, wszystko, a widzą dupę jak świętego Mikołaja raz w roku. Jeżeli jeszcze w niego wierzą. I ludzie, którzy naprawdę pracują, oddali serce dla rodziny i jeszcze <laughs> nie dość, że nie mają seksu, to jeszcze są psychicznie dojeżdżani jak małe, małe szmaty. Po prostu. No tak to działa. Ja oczywiście rozumiem, że w pewien sposób są trochę uwaleni, bo nie wiadomo, co tu zrobić, bo oni wiedzą, że jak on odejdzie, no to kurwa trochę portfel ucierpi, portfel ucierpi. Jak jeszcze dzieci są w grze, to już jest w ogóle mekong. I to są ciężkie dylematy. Są ciężkie dylematy. Dlatego ja jedynie mówię o tym, co uważam na przestrzeni lat, co jest niestety, i tego nikt ci nie powie. Nie wiem, czy ktoś cikolwiek jest w stanie to powiedzieć Ja jeszcze nie spotkałem nikogo na YouTubie w Polsce, żeby o tym mówił, ale ja nie mówię, że takich osób nie ma. Może po prostu przecież nie widziałem całego YouTube'a. Ale tak o. Więc wracamy do mnie. Co ty możesz zrobić, jeżeli nie masz jeszcze dziewczyny, albo ty masz dziewczynę, co ty możesz jeszcze zrobić? Po pierwsze, musisz zadbać o to, żeby umieć się dobrze wygrzmocić w sypialni. Rozumiesz to? Nie tylko, to wiesz, to nie jest tylko do tyłu, do przodu. Ty kurwa nie jesteś, wiesz, to nie jest mecz bokserski, tak? No. Że tu chodzi tylko o szybkość, chodzi też o finezję, o ruchy. Musisz stać się dobrym kochankiem. Czytać, wiesz, dużo o tym, jak być dobrym kochankiem, to jest na przykład w 1000 kobiet system 2, w module Bóg Seksu. Jest o tym, jak wejdziesz pod tytułem tego filmu, klikniesz więcej, to tam masz linki do różnych kursów, tam między innymi jest 1000 kobiet system 2. I ja plus gość, który miał ponad 1000 kobiet, tłumaczymy, jak być naprawdę świetnym kochankiem. No, chyba coś o tym wiemy, tak? Delikatnie. No. I mówię ci to po to, bo to jest ważne. Jeżeli nie potrafisz dobrze laski wygrzmocić swojej żony, to ją będzie swędzić. Ją będzie swędzić. I tu wiesz, są różne sytuacje, trzeba trochę, wiesz, finezyjnie, niektóre lubią tak, niektóre lubią inaczej. O tym więcej masz w tym module. Kolejna rzecz, musisz zadbać o swego rodzaju krzepę, zdrowie, tak?
Musi być zdolny, musi mieć kondycję do tego, żeby ją zaspokoić. No bo jak tego nie ma, no to jest trochę lipa. I trzeba o takie rzeczy zadbać. Kolejna rzecz. Musisz być kimś, kto ma regularnie kontakty z jakimiś innymi kobietami. I generalnie jest niezależny emocjonalnie. To nie znaczy, że masz ją zdradzać, bo ja zdrady nie polecam i nie zachwalam. Czy oszustwa. To nie jest, ja nie nakłaniam cię do tego, ale chodzi o to, żebyś ty cały czas miał, ty cały czas masz być w trybie, rozumiesz? Combat ready. A nie, że ty sobie osiadłeś i już mam wyjebane. Nie. Bo ona będzie psioczyć. Ona będzie gadać. Ale wierz mi, że ona woli gościa, który... Kobiety już wolą mężczyzn, którzy coś robią, już którzy próbują ją zdradzić, nawet się im nie udaje. Rozumiesz? Niestety, no przykre, ale to prawdziwe. Druga rzecz. Jeżeli zaczyna się embargo na dupsko i ona stwierdza, że ona nie czuje tego, jest fizycznie zdrowa, tam nie jest kwestia jakichś zdrowotnych i tak dalej, bo nie jesteśmy normalni. No to powiem ci tak, ja sobie nie wyobrażam tego, żeby ktoś mi mówił, co, jak ja mam, jak ktoś mi nie... Słuchaj, powiem ci tak, ja, może to nie jest popularne, ale ci powiem, jak ja uważam. I Boże wybacz, no ale ktoś musi to powiedzieć. Jeżeli ja na przykład idę do warzywniaka, on mi mówi, oni mówią, nie sprzedam panu jabłka. Bo nie! I chuj! Nie! To czy ja będę tam przez godzinę stał i prosił, zastanawiał się, że może zagramy, może obejrzymy jakiś film razem, może się poprzytulamy, może wtedy sprzedasz mi jabłko, może będę bardziej milszy, może przyjadę czystszym samochodem, wtedy mi sprzedasz jabłuszko. Czy po prostu się idzie do innego warzywniaka? I to nie jest o warzywniaka. Ale wtedy uważam, że uczciwie jest powiedzieć, dobrze, ty nie chcesz sprzedać mi jabłka? Okej, to pójdę gdzie indziej. Nie ma problemu. Bo jeżeli ktoś może sprzedać ci jabłko, a go nie sprzedaje, a jednocześnie chcesz to jabłko zjeść z tą osobą na pół, a ktoś stwierdza, że nie, ale na przykład nie śmierdzi tej osobie to, żeby wziąć pieniądze za jabłko, które ci nie sprzedaje, no to trochę, to jest trochę nieeleganckie. Jeżeli chcesz mieć spokój w relacji, jeżeli chcesz zachować swój majątek, Jeżeli chcesz, po pierwsze, jest coś takiego intercyza, ale słuchaj, to jest temat dla prawników. Ja prawnikiem nie jestem. Musisz to przegadać, tak trwał związek. Ale jeżeli chcesz mieć dziewczynę, żonę i chcesz mieć jako tako względny spokój, bo zawsze w relacji coś tam musi, kurwa, być, tak? Zawsze, wiesz, ona musi sprawdzić, wiesz, musi, kurwa, cię paluchem tak podziobać, czy ty, ej, ty jesteś jeszcze mężczyzną, czy nie? Znaczy, to musi potykać tym paluchem. I w momencie, w którym ty zaczynasz, nie wiem, co znam, pogadajmy, musimy to rozwiązać. Wszystkie te twoje, jeżeli chociaż jest w tobie przez minutkę, jeżeli chociaż w tobie jest kropelka tego, że ty się boisz, że ona będzie skakać po innej knadze, no bo jakoś nie słyszałem, żeby jakiś mężczyzna kiedykolwiek mówił, wiesz, Damian, słuchaj, zapisałem się na konsultację, bo moja żona chyba się dzieli emocjami ze swoim kolegą z pracy. Ze mną się tylko pieprzy, ale kompletnie nie mówi mi o swoich uczuciach. Nigdy czegoś takiego nie słyszałem. Nigdy. Niesamowite. Czemu mężczyzna nie boi się, że ona z przyjacielem z pracy rozmawia o tym, w jaki płyn do płukania jest najlepszy, a z mężem tylko się rucha. On też by chciał posłuchać o tym, w czym dobrze jest zrobić pranie, a nie tylko on czuje, że oni się oddalają od siebie. Nikt nigdy, nikt nigdy nie przyszedł do mnie z takim tematem. A dlaczego się w ogóle przejmujesz tym tematem? Dlaczego? Powiem ci dlaczego. Bo się boi, że da dupy innemu. Voila. Wszystko inne jest tylko pieprzeniem naokoło bułkę przez bibułkę, wiesz. Tak jak to nie jest wojna, to jest operacja wojskowa, tak? My nie zabijamy ludzi, my likwidujemy cele. To jest gadanie. Ale sedno sprawy jest jakie jest. I niestety, jeżeli chcesz mieć spokój w relacji z kobietą i posłuchaj to mnie, gościa, który naprawdę przeczytał masę książek, pomógł osobiście setkom ludzi, z którymi osobiście jeden indywidualnie, jeden na jeden pracowałem. Zdalnie myślę, że pomogłem, można to liczyć w tysiącach ludzi, którzy korzystali z mojej wiedzy. Polska, Europa, Stany Zjednoczone. Tak, oczywiście, że tak. No wiem, kurwa, bo wysyłałem DVD, no, do USA. I przecież wiem, kto ogląda moje filmy, mam to w statystykach, tak? Czy kto jest, z jakich krajów to był na stronie.
I powiem ci tak, to ja ci mówię tylko prawdę. Jeżeli chcesz mieć spokój w relacji z kobietą, nie ma znaczenia, czy ty kupisz jej taki samochód, postawisz taki dom. W momencie, w którym stracisz swoją seksualną atrakcyjność jako mężczyzna i zaczniesz przejawiać lęk o to, że ona cię zdradzi, odejdzie, będzie się z kimś pieprzyć, to jest tylko równia pochyła w dół. Ja nie mówię, żeby się tego bać, ja tylko mówię o pewnych konsekwencjach. Więc jeżeli dbasz o siebie, jesteś biznesmenem, jesteś osobą inteligentną, jesteś osobą przewidującą, to wiesz, że profilaktyka jest zawsze tańsza niż leczenie. Bo nie chodzi tylko o pieniądze, ale też o czas. A czas jest dla nas ogromną wartością. Ja już mam 40 lat i czas ma dla mnie zupełnie inną wartość i teraz robię co mogę, żeby wykorzystać ten czas najlepiej tak, jak umiem. I tak, czasem wkurzałem się na siebie, że tak tyle czasu zmarnowałem, dopiero teraz zaczynam pewne, no bardziej to cenić. I jeżeli szanujesz siebie, swój czas, ten cały wysiłek, który włożyłeś wcześniej, to wiesz teraz, jak łatwo to stracić. Tylko dlatego, że ona poczuje, że ty się boisz, że ona pójdzie gdzie indziej. Zapisujesz się do mnie na współpracę indywidualną. Jak chcesz się uczyć samemu, to proszę bardzo, możesz też. Działamy. Pomagam ci przepracować pewne rzeczy, kwestie emocjonalne i ty będziesz miał już o wiele, o wiele większe szanse, że jakaś niunia nie położy łapy na tym wszystkim, nad czym pracowałeś, bo ona czuje, że ty się boisz, że ona pójdzie do innego i ty już przestajesz być atrakcyjny, czy jakiś inny bzdurny powód. A nawet jeżeli ona odejdzie, to nie będziesz, kurwa, jak jakiś menel, kurwa, menel premium, menel bon ton, chlał Chivasa, czy tam jakiś inny, kurwa, bourbon, bo ty jesteś, kurwa, sophisticated, wiadomo, gentleman. Nie będziesz się zachlewał, nie będziesz się zaćpawał, nie będziesz robił różnych głupot, tylko będziesz sobie siedział z elegancką, młodszą, ładniejszą dziewczyną. A jeżeli ja ci pomogę ją po prostu ogarnąć w trakcie naszej współpracy, to jak okaże się, że pani nie jest do końca taka, nie ma do końca szczerych intencji, to ja ci przecież o tym powiem. Jeżeli podzielisz się ze mną oczywiście takimi informacjami. Lepiej zapobiegać niż zdzierać siebie, kurwa, z asfaltu życia. Wierz mi. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej i masz tam link do mojej strony. Pozdrawiam.